Hej, witajcie na kanale Sypnia Planuje. Słuchajcie, kochani, ostatnio na kanale przeważają filmiki o tym, że wróciłam do Polski i kompletnie nie ma nic o moich dzieciach, a przecież dzieciaczki są tutaj ze mną. O, właśnie leci jeden łobuz. Uwaga, mam kawę! I pomyślałam, że pokażę Wam teraz, co Adasiek robi, bo Adasiek wrócił do zabawy w... Czym się bawisz?
Chemika.
W chemika Adaś się bawi i słuchajcie, powstały nowe w ogóle realia, bo tutaj nie mam błotnej kuchni. I Adasiek bawi się w łazience, bo wszędzie w domu są panele laminowane, podłogi laminowane, więc bałam się, że jeżeli woda będzie dłużej stała na nich, bo będzie kapać czy coś takiego, to się po prostu spęcznieją po prostu. W kuchni jest trochę kafelek, ale to nie ma gdzie usiąść, więc łazienka, słuchajcie, to co? Pokażemy, jak się bawisz w chemika, co tam masz? Adaś, ile masz latek?
3 latka.
Adaś ma 3, 3,5 już z hakiem, także zapraszam do oglądania. I co ty tu masz, Adasiu?
Chemika.
W chemika. I co robisz?
Bawię się i wymieniam kolor.
I wymieniasz? Co masz? Co to jest? To.
Lód.
To jest lód, tak? Co robisz z tym lodem?
Chcę go zniszczyć.
No.
A próbuję go zniszczyć. Próbuję go zniszczyć i wypluć.
Adaś ostatnio praktycznie codziennie mrozi sobie lód w jakichś pojemnikach. Ostatnio nawet niestety straciliśmy ceramiczny kubeczek taki malutki, bo pękł, prawda? Pękł, jak zamroził się w nim lód po raz kolejny. Zamarzł w nim lód. Więc teraz mrozimy w plastikowych kubeczkach i Adasiek po prostu bawi się lodem. Czeka, aż się roztopi i wypija tą wodę. Także ja staram się, żeby ta woda po prostu była z czajnika albo z filtra, bo wiem, że będzie ją pił. I tutaj też jesteśmy słuchajcie, na toalecie, ale położyłam ręcznik. Wiadomo, że toaleta czysta, no bo są dzieci, więc trzeba trzymać czystości, ale położyłam tak czy inaczej ręcznik, który później wrzucę szybciutko do prania, żeby przypadkiem nie było czegoś. Adasiek, tutaj jest szczotka i kosz. Adasiek wie, że tego nie dotykać, to jest wszystko super. No i tak sobie przelewamy, tak? To jest pierwszy raz, kiedy pozwoliłam mu w takiej ilości się bawić, więc na razie nie dałam mu żadnych barwników ani kolorów, bo nie wiem, jak bardzo poszaleje. Ale słuchajcie, bawi się tu już tak 20 minut. Ta bryłka lodu była całkiem spora, więc już się roztapia. No i wiem, że tutaj jest bezpieczny. Ja, słuchajcie, w łazience nie trzymam żadnej chemii, niczego. No mówię, to jest tylko szczotka klozetowa i kosz. Poza tym nie ma nic w jego zasięgu ręki, także może tutaj zostać sam. Zimne? <laughs>
I mokre.
I mokre, tak. To co jeszcze nam pokażesz? Umiesz przelać łyżką do różowego pojemniczka wodę?
Aha.
Jak to robisz?
Robię to tak. I miałam tak troszeczkę.
Fajne. A napełnij cały pojemnik. Fajna na przykład praktyka dla dzieci, właśnie to typu Montessori, żeby uczyły się właśnie tego odruchu, żeby nie wylewały. Adasiek też tutaj właśnie ze zlewu bierze sobie mydełko albo wodę i dolewa sobie, tak? Tak? <laughs> Także takie uczy samodzielności i praktycznych zajęć. Także tyle, słuchajcie, chciałam Wam tylko szybciutko pokazać.
Trzeba mocno dosić.
Szybciutko chciałam Wam tylko pokazać po prostu, co robimy, żeby nie było, że na tym kanale jest tylko to, co dzieje się ogólnie u nas w życiu, ale też o tym dokładnie, co Adasiek robi i Asieńka. Myślę, że z Asieńką też pojawią się niedługo vlogi na tym kanale, bo niedługo ma już 9 miesięcy, słuchajcie, i ja wracam do prawidłowego karmienia jej, żeby jadła po prostu rączkami, żeby miała kawałki jedzonka, a nie tylko butla czy karmienie z łyżeczki. Także wyczekujcie takich filmików. A na dzisiaj to już wszystko. Adasiu, powiesz papa? Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!